Tematem dzisiejszej lekcji są cyfry rzymskie. Na początek do odpowiedzi poprosimy Matyldę. Matylda, proszę, do odpowiedzi.
Ja nie chcę i nie mogę.
Matylda, jeżeli nie przyjdziesz do odpowiedzi, to będzie jedynka.
Ale ja naprawdę nie mogę.
No trudno, Matylda, będzie jedyneczka.
Nic? Nie. Nie. Nie mogę.
Nie rozumiem, czemu ona nie podeszła do tej tablicy. Przecież znała odpowiedź. Dostała taką głupią jedynkę. Ej, czemu nie poszłaś do tablicy? Przecież znałaś odpowiedź.
Mam taki problem, bo mam wielkie stopy, ale proszę, nie mów nikomu.
No co ty, tajemnica to moje drugie imię. Jejku, nie przesadzaj, na pewno nie jest tak źle, nie?
Mam nadzieję, że Genowefa nie zdradzi mojego sekretu.
Na pewno nie wydam jej sekretu.
Boże, ona ma wielkie nogi. Ona ma wielkie nogi. Ona ma wielkie nogi.
Genowefa mnie zdradziła, a obiecała przetrzymać tajemnicę. Teraz cała szkoła się ze mnie śmieje. Jestem zła i jest mi bardzo smutno z tego powodu.
Kurde, może niepotrzebnie to im wszystkim powiedziałam. Mogę to jakoś odkręcić? E, tam jakoś to będzie. Wszystko odkręcę.
Teraz widzisz, że mam poważny problem.
Bo wiesz, tak patrzę. Może by dobrze by było dla ciebie, gdybyś podeszła, porozmawiała o tym z pedagog i psycholog.
Wiesz co, chyba masz rację, podejdę.
Matylda, powiedz, co cię skłoniło, że do nas przyszłaś? Co się takiego stało, wydarzyło?
Mam taki problem, wszyscy się nabijają z tego, że mam wielkie stopy i jeszcze moja najlepsza przyjaciółka Genowefa rozpowiedziała wszystkim.
Matyldo, rozumiem, że jest to dla ciebie kłopot, ale przecież yy, z wielkimi stopami już przecież jesteś od urodzenia i dopiero teraz to się zrobił taki wielki problem? Powiedz mi, a jak do tej pory sobie radziłaś? Czy byłaś szykanowana przez to?
Zawsze kupowałam większe buty i nie był to jakiś problem. Dopiero jak tutaj przyszłam, to zaczęli mnie wyzywać.
Przez co czujesz się gorzej? A powiedz mi, yy, co takiego robią? Oprócz tego, że cię wyzywają, czy ciebie zaczepiają jakoś inaczej?
Rzucają we mnie butelkami.
I jak ty na to reagujesz?
Najgorzej jest na lekcjach, kiedy mam coś podejść do tablicy. Wtedy jest najbardziej. I uciekam, albo płaczę. Najgorzej jest na lekcjach, albo na przerwach, kiedy przychodzą i mówią jakieś dziwne rzeczy na mój temat. I wtedy uciekam do domu i chcę się schować najchętniej.
Spokojnie. A powiedz jeszcze, y, oprócz tych przerw i lekcji, y, czy masz jakieś y, problemy poza szkołą? Takie w związku z swoimi stopami?
Nie, nie mam żadnych takich problemów, tylko w szkole.
Tylko w szkole.
A próbowałaś na to jakoś inaczej reagować?
Nie, nie próbowałam.
No, powiedziałaś im kiedyś, że nie lubisz, jak tak mówią, że ci to przeszkadza? Że sobie tego nie życzysz?
Mówiłam tylko raz, ale później zaczęli znowu i jeszcze gorzej, bo zaczęli rzucać.
Matylda, musisz walczyć o siebie, bo ucieczka nie rozwiąże twojego problemu, tak? Musisz z nimi porozmawiać.
Ja nie potrafię już z nimi rozmawiać. Czy pani mogłaby to zrobić za mnie?
Matylda, nie mogę tego zrobić za ciebie, ale razem z panią pedagog pokażemy ci, jak przeprowadzać takie rozmowy, dobrze?
Matylda przyszła z poważnym problemem, ale każdy problem da się rozwiązać. Taki problem zdarza się bardzo rzadko, więc nie dziwię się, że nie potrafi sobie z nim poradzić.
Najgorzej, że teraz mamy W F na basenie i wszyscy zobaczą.
Teraz nowy basen. Jestem ciekawa, co zrobi z tymi wielkimi stopami. To nic się nie dzieje.
Boję się jechać na basen. Oj, nie przesadzaj. Zajęcie na basenie okazało się strzałem w dziesiątkę. Dzięki moim wielkim stopom wygrałam konkurs w pływaniu.
To niewiarygodne. Matylda dzięki swoim wielkim stopom wygrała konkurs.
Tak się cieszę, że wygrałam ten konkurs. W końcu wszyscy dadzą mi spokój.